Włączasz Discorda, wchodzisz na jakiś serwer, po czym na voice chat, bądź dzwoni do ciebie ziomek. Po co? Żeby porozmawiać, spędzić razem czas, pograć w gierki. Po jakimś czasie jednak nadchodzi taki moment w rozmowie, że nie ma o czym gadać. Przegraliście wszystko, co byliście w stanie, ale jednocześnie nie chcecie się rozstawać. I wtedy wchodzi cały na czarno-biało Discord i jego zakładka aktywności, do której ostatnio dodali klocki. I stwierdziliśmy pewnego dnia, w sumie to bliżej nocy, że przetestujemy to gówno i potem dokonamy oceny wszystkich tam znajdujących się trybów, jak i całego tworu. Zapraszam. Czemu jest lobby przetrwanie 2137? Można bunny hopa tu robić.
Ej, faktycznie.
Ale chłopak ma aima. <laughs> Na Xperia 10 gra chyba.
<laughs>
Czy chcesz przejść na tryb spokojny? Nie, nie chcę przechodzić na tryb spokojny. Stworzę na później tier listę. Po ukończeniu gry na każdym z trybów będziemy przyznawać jemu subiektywną opinię od nie opłaca się inwestować w to czas do dojebane. Czemu tu jest woda? Kurwa. Co się stało tutaj? Tu chyba portowali wersję na nowszą chyba.
Nie wiem.
Czemu ja mogę skakać po wodzie? Jestem Jezusem?
Nie wiem.
To jest prawdziwy papież chyba.
Ale piękne rzeczy tu są budowane. Już znalazłem jednego kutaska, nice.
Oceniłbyś to lepsze od klocków, od Microsofta, czy gorsze?
Dziwne. Idziemy przechodzić grę. Idziemy przechodzić grę.
<laughs> O, na pewno nie.
Zbieraj wood. Zbieraj wood.
We take some wood. Czemu E stawiam?
Właśnie też się zdziwiłem właśnie. No nie, tragedia.
Tab! A jest grawitacja tutaj?
Nie, dziękuję. Nie ma.
<laughs> Ale to jest dużo lepszy klon niż te wszystkie, które do tej pory gdziekolwiek widziałem.
No właśnie to jest najlepsze, stary.
Plan jest taki, że znajdujemy diamenty. Ok, ok, ok.
Właśnie też jest taki plan.
No i git.
Ej, jak coś, to tu się chyba nie niszczą narzędzia, to akurat fajnie.
Nie wiem, czy fajne.
Może w sumie dobrze, jak utkniemy z jednym kilofem w cave'ach.
Ubywa do tego przetrwania. Ja to ja blaszka wodch mnie wywalil. Ja mówię, że akurat. Kurwa, czemu E klikasz bloki wstawiasz? No nie, no i mnie bije jakiś. Weź się chłopak. No i a znowu zrobię miecz, no i kto to wymyślił?
Ja.
Przyznajesz się do tego?
Wow. Nie, <laughs> nie, nie. Do tego nie, do wielu rzeczy mogę, ale akurat nie do tego. Kopię wungel.
Kopę wróg.
Dobra, jako częstochowianin uważam, że nie powinien być w Śląsku.
Włącz bunny hopping, wyłącz.
Co? A to chyba będzie, że jak trzymasz myszkę.
Pole widzenia 120. O, ale mogę mieć fowa fajnego. Drewniany napierśnik. To jest żelazo, czy nie diamenty bierzemy od razu, nie?
No, diamenty, tylko potrzebujesz chyba kilof do tego, żeby je zdobyć.
Możliwe, że nie zrobili takich funkcji magicznych.
Czekaj, czekaj, nie gadaj, że ja bedrock mam już.
Ten dźwięk, jak rozwalisz blok, brzmi, jakbyś napierdalał w biurko.
Faktycznie. Brzmi, jakbyś nawalał w biuro.
No podobnie bardzo, tylko że jest dużo więcej metalowego dźwięku, jak tak robisz.
Brzmi podobieństwo, słyszę podobieństwo.
O!
Mam diaksa!
Dobrze. <laughs> No i koniec challenge'u, po challenge'u. Diamentowy kill off? Dobra. Ej, nie wiem, jak ja będę miał to montować, <laughs> tak szczerze. Jest tak rozjebanie chaotyczne wszystko. Nawet tego nie komentuję.
W gierce.
Ej, ty kurwa ryjesz przez to, jakbyś odpalił jakąś maszynę, co ty robisz?
<laughs>
<laughs> Co jest? Aleksy.pl szmata.
Wszędzie klockowe community, nieważne jakie klocki, musi być tak toksyczne. No znaleźliśmy jednego i teraz przez pół godziny będziemy chyba czekać. Czemu tu się stakują do 120, 130, 140? Gdzie to jest limit?
Chyba nie ma limitu, ja mam 270 kobla w jednym slocie.
<laughs> Ja bym zaliczył tego jednego diamenta jako koniec challenge'u chyba. Mamo, nie mogę teraz, oglądam, jak Korwin śpi.
Nie. Za parę lat to już będę tam leżeć na zawsze, nie? Więc spokojnie, kiedyś się napatrzysz.
No nie można tak. Czemu za tobą się klocki pojawiają, które zniszczyłeś już? O, gdzie jest ten diament? X-raya zaraz włączam cheaty do tego.
Ej, stary, imagine, jakby zrobić tu X-raya.
<laughs> Są paczki tekstur, nie? Tylko że wbudowane niestety.
Teraz mam pytanie, czy jeżeli da się to włączyć na Discordzie, to to pewnie da się też gdzieś włączyć na przeglądarce.
No pewnie tak.
<laughs> Ja coś to jest na Steamie.
<laughs> Co?
Jestem bity, a to przez ciebie.
<laughs> Jestem bity.
<laughs>
<laughs> A to się tu w jednych rudach pojawiają? One vein?
Pojedyncze.
Ale bez sensu.
W ogóle jeden chunk tutaj jest 32 na 32 jak coś.
Czemu dwa razy większy niż w klockach?
Co to jest za inny stone? Ej, andezyt, o.
To. <laughs>
<laughs> Mam brudny kamień i andezyt jak coś, nie?
Czemu Andezy się pojawia na takiej kratce? Jak kopiemy bedrocka?
Byliśmy Jonaszka, <laughs> tylko nie ma mitu.
<laughs> Nie rycz.
Oni pili Jonaszka, <laughs> oni pili Jonaszka, no nie. Mam X-raya!
Co?
Mam X-raya, bo mnie wyrąbało w te.
Aha!
No, jak ci zlaguje klocki za tobą, to jesteś w stanie X-raya mieć po prostu.
Ej, są hot. Jak w ekwipunku klikniesz 1, 2, 3, 4, to ci się zmieniają. Nawet na bedrocku tego nie ma.
No, nawet bed. Stary, no właśnie, chciałem powiedzieć. A to ty byłeś, kopię diamenty, kilo przeklęty.
<laughs> Gdzie są diamenty? Gdzie są moje diamenty? Katsi, mogę do klanu? Czemu oni klany robią w takiej kurwa kier?
<laughs> Nie wiem.
Co jest?
Najlepsza jest perspektywa z tyłu, jakby ziomek, co to jest?
Poczuję się powoli, jakbym do backroomsów się kopał. Weź się spójrz za siebie.
<laughs> Co jest?
To jest Andezy cały czas?
Tak, to jest andezyt przez ten cały czas.
Weźmy się cofnijmy może.
Mam diaksa!
Jest!
Drugi, po jednym na łebka jeszcze.
Ja ile razy już mówiłem, że koleżanka z klasy stwierdziła, żebym jej kupił na Mikołajki pornosa książkę.
Przynajmniej z 3 razy teraz będzie.
Dobra.
Nie wiem czemu liczę, ale trudno.
<laughs> Robimy klan. O, co? Też miałem X-raya przez chwilę. Dobra, klan mi jebniesz.
Do kogo mogę do klanu?
Nie jebnij klan.
Nie wiem, klan.
No gdzie jest diament? Ale masz jednego dalej?
2.
Dwa. No to rób diament kill off i...
Ale tu kilof jest za 3 chyba. Nie chcę motyki.
Robimy motykę, motykę, chuj, motykę chuj.
Nie da się właśnie, nie da się.
Co to znaczy nie da się?
Chyba nie ma takiego czegoś w gierce w ogóle. No, w ogóle spójrz pod siebie i zobacz, jak ten cień wygląda. On jest twardo <laughs> przyczepiony do ciebie.
<laughs>
I ludzie mówią, że w Minecrafcie nie ma kół, nie?
To zajebisty cień.
Tymczasem to nie.
Halo, witam. Jak ty się tak przekopałeś na 4000 kratek? Co ty robisz?
Co?
Kop podpalił normalnie maszynę.
Co to jest?
Że ja tam...
Stary, ja po prostu kopię do przodu i nic więcej, nie?
O! Jest!
O, jest!
Jest! Jest!
Czekaj, czekaj, będzie do...
Jest! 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 Jest!
O kurde.
Masz?
O kurde.
Masz czy nie masz? Poka go.
Co to jest? Ja mogę się sprintować.
Okej.
No i tyle po moim kilofie.
Ale to wygląda, nie? Ja mam wrażenie, że ja wolniej kopę od ciebie ogólnie. <laughs> Że mam jakiś ping przyjebany i że tak się dzieje jakoś.
W ogóle, dobra stary, teraz na diamentową lotnię składamy, nie?
Nie, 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 idziemy stąd. Idziemy stąd. Świecę temu.
Nasiona wełny! Mam wełnę!
Co? Aha! W ten sposób.
Czemu mnie? Wywaliło mnie! Wywaliło mnie!
Nie.
Czekaj, czekaj, ładowanie świata.
Wrócisz, dołączone jest napisane.
Jestem, jestem, jestem.
Dobra. Dobra, sadź tą wełnę.
Czekaj, bo to można się da przerobić na coś da.
Zaraz cię przerobię.
Czekaj, bo tu są motyki. To co one robią?
Orają pola, nie? Zrobiłem bunny hop 3.
Czekaj, to ja idę z tym nad wodę. Nice.
A jestem zajebisty.
Kłoda.
Ora.
Kłoda.
Co jest z kukurydzą?
Jak wpierdzielasz kukurydzę, to dostajesz shielda dosłownie, jak w Fortnite.
<laughs> Nie wiem, jak jest w Fortnite, ale skąd ty w ogóle masz nasiona wełny?
A.
Coś rozwalałeś po drodze.
Ta, one są z takich małych, brązowych krzaczków, które mają białe te.
Drzewo klonu. Nasiona pszenicy, nasiona wełny.
Chodź weźmiesz mnie, uderzysz, bo jestem ciekawy, czy to można zjeść. Uderzy mnie. Uderzy mnie. Dobra. Czekaj, czekaj, czekaj.
Ale ja bym chciał tu godbliża jakiegoś zrobić.
Też bym chciał, tylko tu się biega dużo szybciej, więc pewnie by się nie udało.
No ale to co to zmienia?
Jest tu może jakieś wiaderko czy coś?
No i nie działa tu Butterfly tak dobrze w sumie. On nie stawia 20 klocków na sekundę.
Nie wiem. Też mi się tak wydaje, ale...
Wygląda, jakby był jakiś limit taki prędkości stawiania.
A jak coś mam piłkę. Ja rzuciłem piłkę. Jakąś drewnianą, stary. Gdzie to jest? Chodź do farmy.
Czekaj, wiadro zrobię. To nie wiem, czy to już.
Dawaj diaksy, dawaj diaksy, stary.
Mam, no.
Jaki jesteś skamowany.
O! A, elytra. <laughs> Wygląda jak giga gówno, nie? Taki kurwa.
Dobra, P, P. <laughs> Co to jest?
Wyglądasz tragicznie.
Co to jest? Ziomek.
Dobra, dawaj tą lotnię. Masz fajerwerki.
What the fuck, man?
Robimy fajerwerki. O!
Ale to fajnie lata.
Ej, weź z bunny hopa jeszcze wystartuj do tego. Chodź na ten płaski teren tam.
To można sprintem jeszcze. Ale to fajnie lata, stary.
Musisz mi to dać testnąć. A nie masz więcej tej wełny? W sensie, co zmienia na przykład kamienna...
Masz, masz, masz. Właśnie nie wiem.
Drewniana lotnia. Daj wełny.
No na pewno zadziała. Mam dwie, czekaj, mam dwie tylko. Już idę ci zebrać.
No dwie wystarczyły chyba.
Nie, cztery potrzebowałeś chyba.
Nie, do wełny... Nie, co? Cztery, no, cztery.
Nie.
Dobra, jak to założyć? Tu. Czekaj, co? Jak to założyć? To w ręce mam trzymać? A to po prostu jak w ręce trzymasz, to się samo aktywuje.
Dobra. Czekaj, robię właśnie test drewnianej lotni. I ona chyba nieironicznie nie zmienia nic.
<laughs> No zajebiście, że 4 diamenty musieliśmy na to zużyć.
No zobacz na to, nie? Co to jest? Nic nie zmienia. Jakby dosłownie to nic nie zmienia.
Giga mnie laguje, jak używam tej paralotni, czy co to jest. Dobra.
Siatka.
Dobra gierka, nie? Chodź, następny tryb robimy.
Czekaj.
I robimy tier lista.
Czekaj, zanim to chcę jeszcze coś zobaczyć.
To cię zajebę.
Dobra, w sumie dobra, Imo, chodź, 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 chodź. Dobra, idziemy. Jak się wychodzi.
Chodź, chodź, muszę zajebać najpierw.
Dobra.
O!
<laughs> Exit Gaming 3, 2, 1.
Ale to chyba PvP dostałeś, loga.
Się nie wiem.
No bo nie masz, itemy z ciebie wywaliło. Wyjdź z gry. A bo ja w ogóle nie nagrałem, jak to klikałem.
No.
Dobra, przetrwanie jest na git i spokojny świat jest na ok. Lucky Towers. O kurwa, ale dużo widzę.
Mogę wyskoczyć? Mogę wyskoczyć, no way.
O, faktycznie. Ale dojebany skybox, nie?
Dobra, grafika, pole widzenia 160 jak co.
Ej, <laughs> wyjebałem się w pierwszej sekundzie, wiedziałem, że tak będzie. Bądź widzem. Jestem widzem aktualnie. Czemu mnie wypierdala cały czas?
O, Floor Creator dostałem. Zielony drewniany hełm. Git. Co to jest?
Co się dzieje?
Updraft. Yo!
Dobra, chora jest ta giera.
Zdechłem. Play again.
Kto by się spodziewał, że tak szybciutko. Tu już nie można, bo tu nie ma grawitacji.
Czekaj, czekaj, dobra. Kule ognia, no way.
Ej, nie działa mi życie. Nie podoba mi się ta gra. Tak szczerze, gdzie ty jesteś?
Brązowy beton.
Żyjesz?
Jakimś cudem ta, ale prawie zdechłem.
Które to ty?
Na samym dole jestem, bo mi się spadło, czekaj.
A. <laughs> Nie mogę się ruszać, zajebiście ta gra. Okej, już mogę.
O, żyję!
Bombarda.
O, żyję!
Są TNT jumpy? Są TNT jumpy? Aha.
Respawnuję się za 5 sekund. Jak co? Czekaj, czemu ja się restartuję?
Co? Jesteś respawna? Czemu?
No tak, nie wiem właśnie. O!
Sterowanie.
Kłoda osiki, jak coś dostałem, nie?
<laughs>
Dostałem kłody osiki. Dostałem RPG-a!
Gdzie ty w ogóle? Mega dynamiczna jest ta gra ogólnie.
Ale w ogóle tu są half slaby wertykalne, nie? Play again. Wybuchnąłem.
<laughs> Dobra, teraz jest full focus akurat.
Ciekawe jestem, czy tutaj też działa bunny hop.
Tak, działa. Sprawdziłem przed... Co jest? Aha, to zajebista gra.
No żeś zagrał gierę. Full focus teraz, widzowie, by the way, full focus.
Full focus był, no. Nie, to nie podoba mi się ten tryb, tak szczerze. Ty tu dasz SK, ja tu dam E i skończymy na środku.
Pomógł.
Tak szczerze? To dla mnie to jest nie odpalaj.
To jest sraka. Da się to zagrać, ale nie jest to fajne.
No. Tragiczne jest kontrolowanie postaci w tej grze. Jestem dobry w te bunny hopy tylko. <laughs>
Nie działa. Zobacz na czat, zobacz na czat w gierce.
Co nie działa? Shut the fuck up? Drzewko palmy dostałem.
Shut the fuck up, nigger, napisałem jak coś.
Gdzie ty jesteś?
Zdechłem.
Aha, dobra. Ja żyję. Nie, ty kurwo!
A ty ciebie też wzięło? Ciebie też wzięło.
Ja, no bo w party, nie? Czemu za każdym razem nie pokazuje, jak się ruszać? Genialna jest ta gra. To jest jakby twój kuzyn przyszedł, pierwszy raz też grał, to żeby wiedział. Maksymalnie 3 jest bunny hop chyba.
Okay.
Bo ja zrobiłem 2 razy na 3 i nie dało się dalej.
Co najwyżej robisz bunny hopa na 3 maksymalnie, ale ty i tak jest giga dobre.
No chory level. Ale ciekawie tu działa bunny hop, że to nie jest tak, że jest przypadkowe, tylko specjalnie tak. Oho.
Ale fajne to jest, można spierdzielać przed typem i on się nie dowie, co się dzieje.
Zielone zielsko, co? <laughs> Zielone zielsko!
No! Czemu bracia nazywa zielone zielsko, nie?
Zajebisty klocek. Strzała spowalniająca, nie mogę nią strzelić niestety.
To jest klocek? To jest klocek?
No zielone zielsko.
Mam respawn sticka, no way.
Co ty kurwa? Pojebało cię. Czemu on do mnie doskoczył? Jak on to zrobił? Dobra, bądź widzem. W złotej platformie jesteś? Skąd masz 9 złotych bloków? O, zaraz jebło cię.
Dostałem za darmo.
Jednak nie. Mi się wydaje, że to jest wszystko jednak sprzęt, nie? Chest drop, chest drop. Musisz lecieć po chest.
Dobra, dobra, lecimy podczas dropa, stary.
Ło, ale szalona <laughs> akcja, co się dzieje, kurwa?
Akcja widzu, nie? Zostaw lajka pod więcej takich akcji szalonych, no.
Nie, jestem w 100% poważny w tym momencie. Giga sraka jest Lucky Towers. Nie da się grać w tą grę. I szukanie lobby jest przez 3 godziny. Wychodzę z tego.
Bedwars Duos.
Bedwars Duos teraz?
Czemu tyle ludzi w to gra? Czemu w lobby do bedów duo jest 11 tysięcy ludzi? Ej, bo tu trzeba teamy wybrać samemu. Chodź do Cyjana. Do Cyjanka chodź. Widzę. Who's good? Who's good? Me.
O kurwa.
Dostałem węgiel!
Ej, wygląda na najbardziej dopracowaną na razie. Ze wszystkich. Shop jest pod B cały czas? Aha, nie musisz się ruszać z T.
Nie. O kurde. Dobra, widzowie, idziemy na zioma po boku, nie? Spadłem.
<laughs> Robimy szalone obudowywanie łóżka.
Jego nadmor.
No kurwa mać. Czemu ja tu mogę skiny zmieniać?
Ej, kolenda, kolenda.
Co to jest? Ciało nogi mogę zmieniać. Co ja kliknąłem w tym momencie?
Co może zmieniać chory człowiek? Ciało może zmieniać.
Ciało nogi mogę zmieniać.
Ciało może zmienić ciało u nogi.
Ciało i nogi mogę zmieniać.
Ej, bo mam zioma. Mam giga potężnego fighta, mam giga potężnego fighta, zostaw.
Masz zioma? Masz zioma?
Czekaj, czekaj, giga potężny fight tu wjeżdża. Jesteś bity! Dobrze ci tak.
Czemu go tak brzydko wyzywasz?
Chłop mnie goni tu, nie? Chłop mnie goni, na pełnej spadłem. Chłop ma dwa kamienie księżycowe.
Co to jest kamień księżycowy? O chuj chodzi z tym kamieniem księżycowym.
Kolenda, kolenda.
Ten mnie próbuje bić.
Szczerze, imo też bym chciał wiedzieć.
Nie może tu wejść.
No i git, git.
Mam 80 wełny, no way.
Ja się boję tu Speed Bridge'a robić nawet.
Czemu ty robisz Skybase'a? Nie akurat ten. Speed jest git tu.
Ja się boję. Nie doleciałem. Wyglądało, jakbym miał dolecieć akurat. Kurczę, szkoda.
Uwielbiam, jak ci ludzie mają losowe niki. Czekaj!
<laughs> Nie wiem, robię Skybase'a dalej.
Zróbmy Skybase'a wielkiego.
Kurwa, spadłem. I zablokowałem mu drogę, on nie wie, co się dzieje.
Czekaj, ja mam dziki pomysł. Ja mam dziki pomysł. Mam dziki pomysł, zostaw mnie.
Ale go niszczę. Czemu on na maksze leci? Co jest? Ale pojebane, że nawet na maksze napierają w jakimś podróbie klocków, nie?
No ma.
<laughs> Gracze z Coscrafta przyszli na bloxd.io.
Chłop wrócił specjalnie, żeby mnie klepnąć, nie? No way, bro, to jest potężny.
Kurwa, prawie spadłem, myślałem, że spadłem.
Ja szczerze mam wrażenie, że jedynie osoby, które grają w to na poważnie, to po prostu dzieci, które po prostu są na informatyce w Ameryce i to jest jedyne, co mogą grać.
<laughs> Tak.
<laughs> Imo.
To jest możliwe.
Jakby nie wierzę, że ktokolwiek inny. Zabiłem mu kumpla. A ja sam spadłem. Bij mu kumpla.
Biję mu kumpla. Miejska dżungla.
Dobra, ja mu biję żonę.
Gdzie on jest? Jak on skacze dookoła mnie, co się dzieje w ogóle?
Biję mu żonę. No bad, no bad for them.
<laughs> Niesamowite, jak możesz tak...
No bad for them.
Nie mają beda już?
Nie.
Dobra, oni idą do nas teraz.
No, idą. To mnie niepokoi akurat.
No i spadłem se. To był specjalny Wojtek coś.
<laughs> Dobrze rozumiem.
Respawning.
Zabiłem.
Weź se kliknij B, znaczy N.
Dobra, utility. No mam.
N, S, N, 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 N.
N.
To możesz mieć głowa, ciało, nogi.
Czemu mogę? Mogę być Bobem, mogę być Bobem.
Izabel, E, S. Jest Emily?
Izabel. Nie wiem.
Jest Emma, jest Emma.
Utility, czy jest tu? Nie ma, nie.
Nogi.
Po prostu nogi, czemu nie?
Nogi.
Mam 320 budulca, idę robić skybase.
Mam 48 i ci pomogę lekko tylko. To idę chyba po nożyczki.
Zbudujmy się tak wysoko, żeby ludzie nie wiedzieli, co się dzieje.
Są nożyczki w ogóle? Blocks, Combat, Utility.
Właśnie nie ma, nie ma.
Jest. 32 węgla.
Co? Są?
No mam.
Aha, to ja nie mogłem ich znaleźć.
No bo są w tych różnych zakładkach rzeczy.
No szukałem ich właśnie tam.
No bo jesteś chujowy po prostu w znajdywanie rzeczy w sklepach to.
Lel.
Ale to specyficzna brak umiejętności akurat. Ej, ale to nic nie zmienia, że ja <laughs> będę je niszczył. Bo ja niszczę te nad sobą i stawiam kolejne przecież. Ale że kampimy 4 godziny teraz?
Oczywiście.
To w trakcie tego logujemy się na drugiego Discorda, na multikonto i <laughs> gramy w inną.
Nie ma multikont, sadek.
Kurde. Widzę cię.
Ja mam wrażenie, że za chwilę spadnę po prostu, nie? Kliknę zaraz W i się spierdolę. Cały czas mam wrażenie, że już dotarłem, <laughs> ale jednak nie.
Też, stary, jesteś już blisko tego akurat.
No właśnie, <laughs> cały czas mam to uczucie. Okej, dobra, shift. Zniszczę po drodze ten mościk tylko. Ej, czuję, jakbym misję robił.
Dobrze. Dobrze. Co? Jestem tragiczny. <laughs> Jestem tragiczny.
<laughs> Mogę białą czekoladę? Chęci do tworzenia tego filmu nie mam wcale już, ale nic więcej do pokazania nie zostało w tym materiale. Ale dziękuję za oglądanie i nakłaniam do akcji nazywania lajkowania i miłego zanurzania się w algorytmach sieci stale chuja namalowałem.